Wiesz, co jest najbardziej przerażające w relacjach międzyludzkich? To, że większość z nas nie ma pojęcia, dlaczego przyciąga dokładnie tych ludzi, którzy sprawią im ból. Dzisiaj odkryjesz prawdę, która zmieni twoje życie na zawsze. Nie będę cię okłamywać. To, co usłyszysz, może być trudne do przyjęcia, ale jeśli zostaniesz do końca, zrozumiesz wreszcie, dlaczego twoje relacje wyglądają tak, jak wyglądają. Każdy dzień mijamy obok setek ludzi, ale tylko z niektórymi czujemy tę dziwną chemię, to magnetyczne przyciąganie. Co decyduje o tym, kto zatrzyma na nas wzrok, a kto przejdzie obojętnie? To nie przypadek, bracie. To twoja niewidzialna energia decyduje o wszystkim. Jeśli film ci się podoba, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. To naprawdę mi pomaga dotrzeć do większej liczby osób z tą ważną wiedzą. Ale zanim przejdę dalej, chcę ci zadać pytanie, które może cię zaskoczyć. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego zawsze wpadasz na ten sam typ ludzi? Napisz w komentarzu słowo przebudzenie duchowe, jeśli rozpoznajesz się w tym, co mówię. Freud twierdził, że nie ma przypadków. Wszystko ma swoje ukryte powody. A ja ci powiem więcej. Twoje relacje to lustro twojej podświadomości. Każda osoba, którą spotykasz, każda miłość, która cię rani, każde rozczarowanie, to wszystko dzieje się podle ściśle określonego wzorca, który nosisz w sobie od lat. Problem w tym, że ten wzorzec został zaprogramowany w tobie wtedy, gdy byłeś dzieckiem i nie miałeś nad nim kontroli. Wyobraź sobie, że twoja psychika to jak stara płyta winylowa z wyrytymi bruzdami. Każde traumatyczne doświadczenie z dzieciństwa to dodatkowa bruzda, która sprawia, że igła twojego życia ciągle wpada w te same miejsca. Dlatego mężczyzna, który w dzieciństwie miał chłodną matkę, będzie nieświadomie przyciągany do kobiet emocjonalnie niedostępnych. Jego podświadomość rozpozna w nich znajomy wzorzec i pomyśli: to jest to, to jest miłość. Ale to nie miłość, to powtarzanie traumy w nadziei, że tym razem będzie inaczej. Twoja energia emocjonalna działa jak radar, który skanuje otoczenie w poszukiwaniu osób o podobnej częstotliwości. Jeśli nosisz w sobie nierozwiązany gniew, przyciągniesz ludzi pełnych agresji. Jeśli tkwisz w poczuciu winy, znajdziesz tych, którzy będą cię oskarżać. Jeśli czujesz się niegodny miłości, spotkasz na swojej drodze tych, którzy to potwierdzą swoim zachowaniem. To nie złośliwość wszechświata, to próba uzdrowienia. Życie ciągle daje ci szansę na przepracowanie tego, co w tobie nierozwiązane.
Ale oto szokująca prawda, którą większość ludzi nie chce usłyszeć. Miłość nie przychodzi wtedy, gdy jej najbardziej potrzebujesz. Ona przychodzi wtedy, gdy już jej nie potrzebujesz. Kiedy przestajesz być dziurą w życiu, którą ktoś ma wypełnić, a stajesz się pełną istotą, która ma coś do zaoferowania światu. Ludzie desperacko szukający miłości emanują energią braku, pustki, potrzeby. A taka energia odpycha to, czego szukają. To jak próba złapania motyla. Im bardziej się starasz, tym bardziej ci ucieka. Największym kłamstwem, jakie nam wmówiono, jest to, że musimy być kimś innym, żeby zostać pokochanymi. Od małego uczysz się, że twoje prawdziwe ja nie jest wystarczające. Musisz być grzeczny, mądry, silny, zawsze uśmiechnięty. Musisz ukrywać swoje lęki, słabości, ciemne strony. I tak zaczynasz nosić maski, jedną na drugą, aż w końcu zapominasz, kto naprawdę się pod nimi kryje. Problem w tym, że te maski przyciągają ludzi, którzy kochają iluzję, nie ciebie. Żyjesz w związku z kimś, kto zakochał się w twojej roli, nie w twojej istocie. Jeśli wspierasz wartościowe treści, rozważ zostanie członkiem naszej społeczności. Każdy gest wsparcia pozwala nam tworzyć więcej takich materiałów dla ludzi szukających prawdy. Oto coś, czego nikt ci nie powie. Twoje ciało wie prawdę wcześniej niż twój umysł. Zanim jeszcze zdążysz przeanalizować sytuację, twoje ciało już reaguje. Serce bije szybciej przy kimś, kto jest dla ciebie toksyczny, bo rozpoznaje znajome zagrożenie. Żołądek się zaciska, gdy słyszysz kłamstwa, bo intuicja rejestruje fałsz. Ramiona się napinają w obecności ludzi, którzy cię wykorzystują. Ale my ignorujemy te sygnały, bo nauczono nas nie ufać własnemu odczuciu. Nie bądź taki wrażliwy. To tylko twoja wyobraźnia. Nie dramatyzuj. I tak trenujemy się w niewierze we własną mądrość ciała. Prawda jest taka, że każdy człowiek emituje energię jak stacja radiowa. I ty stale odbierasz te sygnały, choć nie zdajesz sobie z tego sprawy. Ludzie szczęśliwi emanują spokojem, ci pełni lęku rozpraszają niepokój, a ci, którzy kłamią sami sobie, wytwarzają chaos. Twoja nieświadomość odbiera te wszystkie informacje w ułamku sekundy i podejmuje decyzje, zanim jeszcze się zorientujesz. Dlatego czasem spotykasz kogoś i od razu czujesz, że coś tu nie gra. A czasem od pierwszego spojrzenia wiesz, że przy tej osobie jesteś bezpieczny. Ale najgorsza pułapka, w jaką możesz wpaść, to szukanie partnera, który cię uzupełni.
Koncepcja drugiej połówki to mit, który rujnuje relacje. Jeśli szukasz kogoś, kto zapełni twoją pustkę, skazujesz go na rolę dostarczyciela emocji, a siebie na rolę konsumenta. Taka relacja z założenia jest nierówna i skazana na porażkę. Druga osoba prędzej czy później zmęczy się byciem twoim źródłem szczęścia, a ty będziesz żył w ciągłym lęku, że cię opuści. Oto sekret, który znają tylko ci, którzy przeszli przez piekło swoich własnych emocji. Prawdziwa miłość nie potrzebuje dramatów, żeby być intensywna. Nie musi boleć, żeby być prawdziwa. Nie musi cię męczyć, żeby być głęboka. Ale my tak bardzo przyzwyczailiśmy się do miłości traumatycznej, że spokojne, zrównoważone relacje wydają nam się nudne. Gdzie tu pasja? Pytamy. A pasja nie musi oznaczać cierpienia. Może oznaczać głębokie, spokojne zaangażowanie w drugą osobę. Bez strachu, bez wahania, bez dramatów. Twoja przeszłość jest jak niewidzialny pasażer, który podróżuje z tobą przez całe życie. Siedzi z tyłu i szepcze ci do ucha swoje rady. Ten typ przypomina mi ojca, uciekaj. No te głosy nie są twoimi prawdziwymi myślami, to echo dawnych bóli. Ale jeśli ich nie rozpoznasz, będą kierować twoimi wyborami do końca życia. Będziesz uciekać od ludzi, którzy chcą cię kochać, a przyciągać tych, którzy potwierdzą twoje najgorsze przekonania o sobie. Problem polega na tym, że nikt cię nie nauczył, jak rozpoznać różnicę między miłością a traumatycznym bondem. Trauma bond to uzależnienie od kogoś, kto sprawia ci ból, ale czasami też daje ci dawkę przyjemności. To jak huśtawka emocjonalna, raz w górę, raz w dół. I właśnie ta nieprzewidywalność uzależnia, bo twój mózg interpretuje to jako intensywność. Myślisz, jeśli tak bardzo mnie to porusza, to musi być prawdziwa miłość. Ale to nie miłość, to nałóg. Prawdziwa miłość nie przypomina narkotyku, nie daje ci ekstremalnych wzlotów ani upadków. Jest jak spokojny oddech, naturalny, rytmiczny, dający życie. Przy osobie, która naprawdę cię kocha, nie musisz się zastanawiać, czy cię kocha. Nie musisz interpretować sygnałów, analizować zachowań, szukać potwierdzenia. Po prostu wiesz, twoje ciało się rozluźnia, twój umysł się uspokaja, twoje serce bije równo. Ale żeby to rozpoznać, musisz najpierw nauczyć się kochać siebie.
I nie chodzi o powtarzanie afirmacji przed lustrem czy kupowanie sobie prezentów. Chodzi o przyjęcie wszystkich części siebie, także tych, których się wstydzisz, twojego gniewu, smutku, lęków, niedoskonałości. Chodzi o przestanie walki z samym sobą i rozpoczęcie dialogu. Dlaczego się złoszczę? Logos, czego się boję? Swing, co próbuje mi powiedzieć moja samotność? Gdy zaczniesz traktować swoje emocje jak informacje, a nie jak wroga, wszystko się zmieni. Złość pokaże ci, gdzie są przekroczone twoje granice. Smutek ukaże, co straciłeś i czego naprawdę pragniesz. Lęk wskaże, co jest dla ciebie ważne. A samotność? Samotność to nie kara, to przestrzeń do wzrostu. To czas, żeby poznać siebie bez oglądania się na cudze opinie, bez dopasowywania się do oczekiwań. Oto co naprawdę dzieje się, gdy stajesz się sobą. Ludzie, którzy nie pasują do twojej prawdziwej natury, naturalnie się oddalają. Nie musisz ich przepędzać, nie musisz z nimi walczyć. Po prostu przestaną być zainteresowani, bo twoja energia już nie będzie rezonować z ich potrzebami. A ci, którzy zostają lub nowo pojawiają się w twoim życiu, będą przyciągnięci przez twoją autentyczność, nie przez twoją maskę. To może brzmieć przerażająco, stracić ludzi, do których się przyzwyczaiłeś. Ale czy naprawdę chcesz być otoczony osobami, które kochają tylko twoją powierzchnię? Czy nie lepiej mieć jedną prawdziwą relację niż dziesięć fałszywych? Jakość zawsze przewyższa ilość, szczególnie gdy chodzi o bliskie więzi. Proces stawania się sobą to nie jest łatwa droga. To oznacza konfrontację z wszystkim, przed czym uciekałeś przez lata. Oznacza przyznanie się do błędów, przepracowanie urazów, zrozumienie swoich wzorców. Ale to jedyna droga do wolności. Dopóki nie poznasz siebie, będziesz więźniem własnej nieświadomości. Będziesz powtarzać te same błędy, przyciągać tych samych ludzi, zadawać sobie te same pytania. Jedną z największych iluzji, w jakich żyjemy, jest przekonanie, że jesteśmy oddzielni od innych ludzi, że ich problemy to nie nasze problemy, że ich energia na nas nie wpływa. Prawda jest taka, że jesteśmy wszyscy połączeni niewidzialną siecią energetyczną. To, co nosisz w sobie, wpływa na wszystkich wokół. Twój strach zaraża strachem, twój gniew budzi agresję, ale twoja miłość też się rozszerza. Twój spokój uspokaja innych. Dlatego praca nad sobą to nie egoizm, to akt miłości wobec całego świata.
Gdy uzdrawiasz swoje rany, przestajesz je transmitować na innych. Gdy znajdujesz pokój w sobie, stajesz się źródłem pokoju dla innych. Gdy przestajesz szukać miłości, zaczynasz ją dawać. I to właśnie wtedy wszystko się zmienia. Ale uwaga, ten proces nie jest liniowy. Będą dni, kiedy poczujesz się, jakbyś cofnął się o lata do tyłu. Będą momenty zwątpienia, gdy pomyślisz, że ta cała praca nad sobą to strata czasu. To normalne. Wzrost nie przypomina prostej linii w górę, tylko spiralę. Czasem wydaje się, że wracasz do tego samego miejsca, ale za każdym razem jesteś na wyższym poziomie świadomości. Kluczem jest cierpliwość wobec siebie i zrozumienie, że to proces, nie punkt docelowy. Nie istnieje moment, w którym będziesz gotowy i już nigdy nie będziesz musiał nad sobą pracować. Rozwój to styl życia, nie jednorazowe zadanie. Każdy dzień daje ci nowe możliwości poznania siebie głębiej, kochania siebie mocniej, bycia sobą prawdziwiej. I oto najbardziej paradoksalna prawda ze wszystkich. Im bardziej przestajesz potrzebować kogoś, tym bardziej stajesz się tym, kogo warto kochać. Nie dlatego, że grasz w jakieś gierki czy manipulujesz, ale dlatego, że emanuje z ciebie energia pełni, a nie braku. Ludzie naturalnie ciągną się do tych, którzy czują się dobrze we własnej skórze, którzy nie szukają w innych ratunku dla siebie. Prawdziwa pewność siebie nie polega na tym, że myślisz, że jesteś lepszy od innych. Polega na tym, że nie musisz się z nikim porównywać. Wiesz, kim jesteś, akceptujesz to i nie przepraszasz za to. Nie znaczy to, że nie chcesz się rozwijać, wręcz przeciwnie. Ale rozwój płynie z miłości do siebie, nie z nienawiści do tego, kim obecnie jesteś. Ta energia self love to potężny magnes, ale przyciąga tylko tych, którzy też kochają siebie lub przynajmniej są na drodze do tej miłości. Odpycha tych, którzy szukają kogoś do wykorzystania, manipulowania lub projektowania na niego swoich problemów. To naturalna selekcja. Twoja energia automatycznie filtruje ludzi, przepuszczając tylko tych, którzy są gotowi na prawdziwą relację. Pamiętaj też o tym, że samotność przestaje być przekleństwem, gdy zaczniesz ją traktować jako luksus. To czas tylko dla ciebie, bez kompromisów, bez dopasowywania się, bez udawania. Możesz robić to, co naprawdę chcesz, myśleć własne myśli, czuć własne emocje. W samotności odkrywasz, kto naprawdę jesteś pod wszystkimi warstwami społecznych oczekiwań.
Nie oznacza to, że masz zostać pustelnikiem. Oznacza to, że wchodzisz w relacje z wyboru, nie z desperacji. Spotykasz się z ludźmi, bo chcesz dzielić z nimi swoje życie, nie bo uciekasz od własnego. Kochasz z pozycji siły, nie słabości. Dajesz z pełni, nie z pustki. Gdy dotrzesz do tego miejsca, a uwierz mi, dotrzesz, jeśli nie przestaniesz pracować nad sobą, zobaczysz, jak bardzo zmieni się twoje życie. Ludzie będą reagować na ciebie inaczej. Będziesz przyciągać inne sytuacje, inne możliwości. Nie dlatego, że zewnętrzny świat się zmienił, ale dlatego, że zmieniłeś się ty. A zmieniając swoją energię, zmieniasz wszystko, co do ciebie przyciągasz. To wszystko zaczyna się od jednej decyzji. Przestaniesz uciekać od siebie i zaczniesz się z sobą przyjaźnić. Przestaniesz walczyć ze swoimi słabościami i zaczniesz je rozumieć. Przestaniesz szukać miłości na zewnątrz i zaczniesz ją budować w środku. A gdy już ją zbudujesz, gdy już staniesz się pełnym, prawdziwym, autentycznym człowiekiem, miłość przyjdzie do ciebie sama. Nie jako nagroda, ale jako naturalna konsekwencja tego, kim się stałeś. Jeśli to wszystko, co usłyszałeś, rezonuje z tobą, jeśli czujesz, że to jest ta prawda, której szukałeś, napisz w komentarzu przebudzenie duchowe. Chcę wiedzieć, że dotarłem do kogoś, kto jest gotowy na tę wiedzę. Pamiętaj, że subskrypcja tego kanału to inwestycja w twój własny rozwój, bo planuję dzielić się z tobą jeszcze wieloma prawdami, które mogą zmienić twoje życie. Do zobaczenia w następnym filmie. A teraz idź i zacznij być sobą.